Siemaneczko wszystkim, jestem, żyję, mam się dobrze, także co, zapraszamy na filmik. Paparam, pam, pam. Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza. Cicho, bo jest rano, <laughs> cicho, bo jest rano, ja spadam do roboty yy, po weekendzie, po poniedziałku. Yy, potrzebowałem takiego, wiecie, yy, troszkę wolnego odskoczki od tych YouTube'ów, od tych filmów, od tego wszystkiego. Posiedziałem trochę, przerobiłem tutaj cały materiał, cały materiał, jaki miałem zgromadzony, wszystkie styki, styczniki i inne pierdolniki, yy, także jestem pusty materiał. Pewnie jesteście ciekawi, ile po tym kilogramie dwustu udało mi się zrobić. Nie to, że siedziałem, wiecie, cały czas, ale tu są, tu są groszki, tu są groszki, tu są groszki, wszystko co, wszystko co udało mi się odpalić, no plus tam coś tam co odciąłem, ale tego nie, nie pokazuję. Yy, ile? Ile? sto trzydzieści dwa gramy, sto trzydzieści jeden w zasadzie, <laughs> niech będzie, że sto trzydzieści gram yy, zrobionych yy, styków ładnych, odpalonych, czyli jest razem już ponad tysiąc trzysta gram. No to jest fajne, to jest fajne. Dodatkowo, dodatkowo tam yy, odcinane, wydłubywane i takie tam inne, jakieś pozłacane. Yy, mniejsza z tym, mniejsza z tym. Taki raport, taki raport z bunkra, z bunkra złomiarza. Yy, chcielibyście wiedzieć, jak poszło pewnie w Grudziądzu na Pchlim Targu. Poszło tak, poszło tak. Mimo iż wszyscy narzekali tam wkoło, że słaby zarobek, że nie ma klienta, że nie ma tego, nie ma tamtego. I ja nie narzekam, ja absolutnie nie narzekam. Yy, obsłużyłem. <laughs> Zabrzmi to bardzo dziwnie. Obsłużyłem ponad pięćdziesięciu klientów. Ponad pięćdziesięciu klientów, ponad sto pozycji sprzedanych. Zapisywałem sobie na kartce, nie będę wam tego pokazywał. Ponad sto pozycji, ale to tak mówię, razem z, tam powiedzmy o dziesięć łyżeczek, <laughs> czy dziesięć łyżek, czy jakieś tam pięć otwieraczy, ale sto pozycji, ponad sto pozycji zostało sprzedanych. Yy, najdroższa rzecz się sprzedała, mogę to powiedzieć, za dwieście złotych, a najtańsze tam po złotówce, standardowo. Ale <laughs> summa summarum yy, mogę powiedzieć, że było bardzo fajnie, bardzo dobrze. Yy, coś jeszcze chciałem wam zakomunikować? Nic, nic więcej. Yy, mogę wam pokazać to, co udało się w poniedziałek. W poniedziałek wytargać ze złomowiska, no bo mówię, w sobotę nie byłem, bo byłem na Pchlim Targu z małżonką, także, <laughs> także dzień spędzony wspólnie to bardzo fajny dzień. <laughs> Tym bardziej, że jakieś tam parę groszy wleciało. Tam tadadam, tam tadadam, tam tadadam. <laughs> Były jakieś tam maszyna y, rzucona taka, gdzie połamały się styczniki. Połamały się styczniki, <laughs> no to je pozbierałem. Pozbierałem, y, takich jeszcze nie przerabiałem w życiu swoim nigdy. Kurczę, trochę jeszcze jest ciemnawo, bo jest rano, mówię. Yy, całkiem przyzwoite, fajne groszki tam są. Bardzo fajne. <laughs> Niektóre to są bardzo fajne, tak jak tamte kwadraciochy. Zobaczcie, jakie wielkie w porównaniu do moich brudnych paluchów. Yy, fajne, fajne, trzy sztuki takie. Jestem ciekaw, ile z tych trzech sztuk wyda, bo zgadnijcie, ile za to zapłaciłem. <laughs> Zgadnijcie, ile za to zapłaciłem. Yy, całe pięć złotych. Całe pięć złotych mnie to kosztowało, także tu jest super. No a reszta fantów złomowych, no reszta fantów złomowych to nie ma ani och, ani ach. A wiecie, między och a ach to jest taka różnica. Malutka różnica. <laughs> Nie w tą dziurę jest och albo ach. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? No troszkę elektroniki. W zasadzie to, co wszystko zobaczycie, no oprócz tego, o, to pokażę wam najpierw to. Taki, wiecie, lampionik w kształcie serca. Zbliżają się wal- walentynki. <laughs> Już dużo nie zostało, jakieś dziesięć miesięcy. No i będzie trzeba coś mieć dla swojej wybranki. No ja jej oddam. <laughs> Ja jej oddam swoje serce, oddam jej swoje serce w całej okazałości. Taki, wiecie, no kurczę, nic nadzwyczajnego, ale taki lampion, co, zadyszkę na pchlitarkę. <laughs> Jak znalazł, jak znalazł takie fanty, uwierzcie mi, mają powodzenie i, i wzięcie. Ja lubię mieć urozmaicony towar, bo to no, przyciąga klienta. Przyciąga naprawdę klienta. Jeżeli mamy jeden asortyment, to przyjdzie jedna osoba. Jeżeli mamy sto asortymentów, to będzie sto klientów, jak ja to mówię. Wypadła, wypadła jedna nasadka. W zasadzie całą resztę, <clears throat> którą zobaczycie, to była przygotowana dla mnie przez kolegę placowego, wagowego, za co ogromny szacun i ogromne dzięki. Na placu prawie pusto, prawie nic nie było, nie było tak za mocno z tym czym pogrzebać, no więc no cieszę się z tego, co zostało dla mnie przygotowane. To taki zasilacz, nie? <laughs> Taki jakiś zasilacz, płyta mocy, <laughs> ale tam jest przekaźnik, tu będziemy mieć łóżka, kabelki do cięcia, do elektropaki. O, a propos elektropaki, miałem powiedzieć wam. Elektropaka bardzo szybko i bardzo pięknie mnie rozliczyła. Wysyłałem, wysyłałem paczki, wysyłałem paczki z elektroniką, taką można powiedzieć, że najsłabszej jakości, tam klasa C, trochę B, parę, trochę zasilaczy i jakichś tam innych pierdół. Nie powiem wam, ile zarobiłem, ale powiem, jak to szybko zadziałało. Wysłałem w środę, w czwartek paczki dotarły, dostałem informację, a w piątek zostałem już rozliczony. Także ja mogę polecić elektropakę, no, pod tym względem w stu procentach. Czasami to tam trwało tydzień albo dwa, ale tym razem w zasadzie dwa dni. Dwa dni od, od wysłania paczki, także mega bardzo szybko. I też mogę powiedzieć, że elektropaka rozliczyła mnie na plus, bardziej niżeli ja to sobie wszystko oszacowałem. No także no, No co ja mam wiele powiedzieć? Oczywiście, mm, bo tam nie mają w opcji przewodów kabli. Yy, tam miałem takich drobnych właśnie kabelków odcinanych jak te, bo ja tam wszystkie je odcinam. Yy, to poszło po siedem, yy, po pięć chyba pięćdziesiąt za kilogram, no ale miałem siedem kilo, coś mocno staniało. Yy, nie szkodzi, ale wiecie, no, kupując po trzy złote, po trzy złote coś takiego, a sprzedać tam po pięć pięćdziesiąt, no to jest jakiś tam mm, zarobek. Nie powiem ile, powiem, że tyle, że elektropaka yy, dała mi osiemdziesiąt złotych więcej, niżeli ja sobie to tam oszacowałem, obliczyłem, yy, ważąc, no oczywiście ważąc na mojej lekarskiej wadze, chociaż ona, ja wiem, że ta waga waży niemalże co do kilograma, naprawdę to musicie mi uwierzyć, plus minus tam wahnięcie, wiadomo, jak karton większy niżeli podstawa wagi, to, to tam troszkę inaczej wychodzi. Yy, No biednie, biednie, nie ma, mówiłem, <laughs> nie ma ani och, ani ach, ale jest fajny klucz R W K A z sygnaturą, sygnatura Osowca, Osowiec, <laughs> to na pewno jest Osowiec, jeden ibusik, nawet taki jeden sprzedałem za złotówkę, jakieś tam szczypki do ściągania zawleczek, ale trzeba by było je psiknąć, rozruszać i będzie ok. Skomałem was jednym imbusem, bo imbusy były dwa, były dwa i to tyle z takich byle jakich narzędzi. Reszta narzędzi, no reszta narzędzi, powiem wam, jak najbardziej, jak najbardziej jest ok, bo takie siedem kilo, siedem <laughs> kilo prawie że nasadek, znaczy nie siedem kilo, bo wszystkiego było <laughs> razem y, chyba osiem coś kilo, ale coś koło siedmiu, sześciu kilo na pewno. No niestety nie ma nasadki trzydzieści cztery, na którą bardzo mocno poluję. Bardzo wiele osób się mnie o nie pyta. Największą <laughs> niestety będzie trzydzieści dwa, ale zobaczcie, y, od takich małych pierdołasek, no wiadomo, to trochę trzeba będzie oczyścić, yy, pobawić się tam jakimś tam, nie wiem, <laughs> czyściwem. Ja to z reguły robię wełną stalową i to wszystko takie, wiecie, ten nalot nawet palcami zejdzie, no ten głębszy, ta głębsza taka rdza, to potrzebuje większego czyszczenia. Ja tylko przeczyszczę je sobie z wierzchu, z wierzchu i trafią do skrzynki z nasadkami. Są takie, no przedłużane, zobaczcie, takie ala gwiazdkowe. Są też tutaj troszkę inne, jakieś takie firmowe, można powiedzieć, że firmowe, no Neo, Neo. <laughs> Ja Neo używam, nie narzekam, jestem bardzo zadowolony z kluczy Neo, nie tam, broń Boże, jakaś reklama. Zobaczcie, jest taki krzyżak, jest krzyżak, czyli jest fajny. Są jakieś bity, bity, ale to też trzeba było przeczyścić. Na pewno były nieużywane i to też stawiam, że to są z kompletu Neo, bo ja mówię, mam bardzo mocno podobne, yy, podobne, no takie same. <laughs> To też jest Neo, to też jest Neo, czyli dwa takie, dwa takie krzyżaki. Widać, że to z dwóch jakichś kompletów kluczy poleciało. Yy, no widzicie, no trochę do oczyszczenia. Widać, że nikt nie używał tych kluczy dłuższy czas. Jeszcze jest jakiś yy, torks chyba, jakiś kwadrat, przejściówka. Yy, co tu jest? dwadzieścia siedem. No i takie, zobaczcie, przedłużone, dosyć grube, dwadzieścia dwa. No fajna sprawa, <laughs> fajna sprawa, to to będzie Neo. Mówiłem, bo mam. Yy, to też będzie Neo pewnie. Yy, Neo. <laughs> Fajne, powiem wam, fajny zestawik yy, dla kogoś. O, zobaczcie, nawet jest taki yy, przedłużka na małe nasadki. Mały krzyżak, yy, mówię, fajna sprawa dla jakiegoś majsterkowicza. Są i takie, zobaczcie, gwiazdki, takie dziwne. <laughs> No fajny zestaw, fajny zestaw. Yy, także co, no ja tam wiele nie będę przedłużał. Mówię, nie było och i ach, <laughs> ale do och i ach, mówię, niewiele brakuje, niewielka różnica. Nie przedłużam. Yy, pozdrowionka dla wszystkich. Trzymajcie się. Na razie, hej.